Wyobraź sobie, że budzisz się rano z uczuciem prawdziwej energii. Twoje ciało odpowiada tak jak kiedyś, z pewnością siebie, siłą i witalnością, o której myślałeś, że należy już do przeszłości. Brzmi jak fantazja? Dla wielu mężczyzn po 60 to rzeczywistość, którą odzyskali dzięki zrozumieniu jednej prostej prawdy. Klucz do męskiej sprawności nie leży w tym, co robisz w ciągu dnia, ale w tym, co dzieje się podczas snu. A dokładniej, w tym, czego twojemu organizmowi brakuje, gdy śpisz. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, z jakiego miasta w Polsce albo z jakiego kraju. Fajnie wiedzieć, gdzie dociera nasza społeczność. A jeśli chcesz dostawać proste i konkretne porady o zdrowiu, kliknij subskrybuj już teraz. Tutaj znajdziesz wskazówki, które naprawdę mogą poprawić twoje zdrowie i samopoczucie. No to zaczynamy. Dziś odkryjesz, jak dwa konkretne składniki odżywcze przyjmowane wieczorem mogą w naturalny sposób współpracować z rytmem biologicznym twojego ciała, by pomóc przywrócić sprawność, energię i pewność siebie. To nie są kolejne obietnice bez pokrycia. To nauka przedstawiona w prosty, zrozumiały sposób, oparta na rzeczywistych mechanizmach działania organizmu. Zanim jednak poznasz rozwiązanie, musisz zrozumieć problem, z którym boryka się wielu polskich mężczyzn, ale o którym wciąż zbyt rzadko się mówi. Po 60. roku życia męski organizm staje przed tym, co można nazwać potrójnym wyzwaniem. Pierwsze wyzwanie to naturalny spadek poziomu testosteronu. Nie jest to nagła zmiana. To proces, który rozpoczyna się już po 30, ale po 60 staje się bardziej odczuwalny. Testosteron to nie tylko hormon odpowiedzialny za potencję. To fundament męskiej energii, budowy mięśni, gęstości kości, a nawet nastroju i jasności myślenia. Gdy jego poziom spada, mężczyzna często czuje się zmęczony bez powodu, traci motywację, a to, co kiedyś było naturalne i spontaniczne, teraz wymaga wysiłku. Drugie wyzwanie dotyczy snu. Z wiekiem jakość głębokiego, regenerującego snu pogarsza się. Badania prowadzone w Polsce przez Instytut Psychiatrii i Neurologii w Warszawie pokazują, że ponad 60% osób po 60. roku życia cierpi na zaburzenia snu. To nie tylko kwestia częstych wybudzeń w nocy. Chodzi o utratę tej najgłębszej fazy snu, podczas której organizm naprawia uszkodzenia, regeneruje tkanki i produkuje hormony, w tym testosteron. Bez tego głębokiego snu męskie ciało po prostu nie może funkcjonować optymalnie. Trzecie wyzwanie to zdrowie układu krążenia. Erekcja to w gruncie rzeczy proces naczyniowy, wymaga sprawnego przepływu krwi.
Z wiekiem naczynia krwionośne tracą elastyczność, pojawiają się drobne blaszki miażdżycowe, a produkcja tlenku azotu, substancji, która rozszerza naczynia i umożliwia napływ krwi do członka, spada. To nie jest kwestia słabej woli czy braku zainteresowania. To biologia. Te trzy elementy tworzą błędne koło. Słaby sen zaburza produkcję hormonów. Zaburzenia hormonalne wpływają na funkcje seksualne i ogólną witalność. Problemy w sferze intymnej powodują stres, niepokój i frustrację, co jeszcze bardziej pogarsza jakość snu. I tak koło się zamyka, a mężczyzna czuje się coraz bardziej bezradny, przekonany, że to nieunikniona część starzenia się. Ale czy tak musi być? Pozwól, że opowiem Ci prawdziwą historię. Stanisław, 63-letni inżynier na emeryturze z Poznania, przez lata był aktywnym człowiekiem. Spacery, praca w ogrodzie, regularny tryb życia. Mimo to od kilku lat czuł się coraz bardziej zmęczony. Rano budził się niewyrośnięty, brakowało mu energii na codzienne aktywności, a w życiu intymnym z żoną coraz częściej pojawiały się trudności. Myślał, że to po prostu wiek. Dopiero rozmowa z lekarzem rodzinnym ujawniła, że jego poziom witaminy D był dramatycznie niski. Zaledwie 12 nanogramów na mililitr, podczas gdy norma to co najmniej 30. Po wprowadzeniu suplementacji i kilku innych zmian w wieczornej rutynie, w ciągu 3 miesięcy Stanisław poczuł różnicę, jakiej nie spodziewał się już doświadczyć. Energia wróciła, sen stał się głębszy, a problemy w sypialni przestały być problemem. Co się właściwie stało? Stanisław nie odkrył cudownego leku. Po prostu dostarczył swojemu organizmowi tego, czego mu brakowało i zrobił to w odpowiednim czasie. Bo noc to nie tylko czas odpoczynku. To moment, kiedy twoje ciało przeprowadza najbardziej intensywną regenerację. Podczas głębokiego snu mózg uwalnia impulsy, które stymulują produkcję testosteronu w jądrach. To właśnie dlatego rano poziom tego hormonu jest najwyższy. Podczas snu organizm naprawia drobne uszkodzenia naczyń krwionośnych, reguluje poziom cukru we krwi, wzmacnia układ odpornościowy. Sen to nie luksus, to biologiczna konieczność. A jeśli w tym czasie brakuje kluczowych składników odżywczych, cały proces regeneracji zostaje zaburzony. Tutaj wkraczają nasi dwaj główni bohaterowie – melatonina i witamina D. Zacznijmy od melatoniny. Większość ludzi kojarzy ją wyłącznie jako hormon snu. To prawda, ale to tylko część historii. Melatonina to znacznie więcej niż środek uspokajający. To potężny antyoksydant, który chroni komórki przed uszkodzeniami, reguluje ciśnienie krwi I co najważniejsze dla męskiej potencji, ochrania naczynia krwionośne. Badania pokazują, że melatonina wspiera produkcję tlenku azotu, tej samej substancji, którą wykorzystują leki na potencję. Różnica polega na tym, że melatonina działa naturalnie, wspierając własne mechanizmy organizmu, zamiast je wymuszać. Z wiekiem produkcja melatoniny spada. Dwudziestolatek produkuje jej znacznie więcej niż 60-latek. To jeden z powodów, dla których starsi ludzie częściej cierpią na bezsenność i budzą się wcześnie rano, mimo zmęczenia. Ale spadek melatoniny to nie tylko problem ze snem. To także osłabienie ochrony naczyń krwionośnych, pogorszenie regulacji ciśnienia i mniejsza produkcja tlenku azotu. Wszystko to bezpośrednio wpływa na potencję. Teraz witamina D. W polskim klimacie jej niedobór to prawdziwa epidemia. Instytut Żywności i Żywienia w Warszawie oszacował, że ponad 90% dorosłych Polaków ma niedobór witaminy D, szczególnie w okresie od października do marca, gdy słońce jest zbyt nisko nad horyzontem, by nasza skóra mogła ją wytwarzać. Witamina D to nie jest zwykła witamina. To hormon, który wpływa na niemal każdy aspekt zdrowia. Od kości i mięśni po układ odpornościowy i nastrój. Ale dla mężczyzn po 60 jest szczególnie ważna z dwóch powodów. Po pierwsze, witamina D bezpośrednio wpływa na produkcję testosteronu. Badania pokazują, że mężczyźni z prawidłowym poziomem witaminy D mają średnio o 25 do 30% wyższy poziom testosteronu niż ci z niedoborem. Po drugie, witamina D chroni i wzmacnia układ krążenia, reguluje ciśnienie krwi, zmniejsza sztywność naczyń, poprawia funkcję śródbłonka, wewnętrznej wyściółki naczyń, która jest kluczowa dla produkcji tlenku azotu. Bez zdrowych naczyń nie ma dobrego przepływu krwi, a bez dobrego przepływu krwi nie ma erekcji. To tak proste. Przeczytaj tę historię. Krzysztof, 67-letni nauczyciel z Krakowa, przez 2 lata borykał się z rosnącą frustracją. Zmęczenie, brak chęci do aktywności, problemy z erekcją. Wizyta u lekarza ujawniła niedobór witaminy D. Poziom wynosił zaledwie 15 nanogramów na mililitr. Lekarz zalecił suplementację 2000 jednostek międzynarodowych dziennie. Krzysztof był sceptyczny, ale postanowił spróbować. Po 6 tygodniach zauważył, że rano budzi się z naturalną erekcją, czego nie doświadczał od lat. Po 3 miesiącach jego poziom witaminy D wzrósł do 45 nanogramów na mililitr, a on sam poczuł przypływ energii, jakiego nie pamiętał od dawna. Powrót do intymności z partnerką stał się naturalny i spontaniczny. Dlaczego te dwa składniki, melatonina i witamina D, działają najlepiej, gdy przyjmuje się je wieczorem?
Odpowiedź tkwi w rytmie biologicznym organizmu, zwanym rytmem dobowym. Nasz organizm nie funkcjonuje w sposób ciągły i jednolity. Ma wewnętrzny zegar, który reguluje wszystkie procesy. Sen, produkcję hormonów, trawienie, regenerację tkanek. Ten zegar jest zsynchronizowany z cyklem światła i ciemności. Wieczorem, gdy zapada zmrok, twoje ciało naturalnie zaczyna produkować melatoninę, przygotowując się do snu i regeneracji. To sygnał dla wszystkich układów, by zwolniły tempo, skupiły się na naprawie i odnowie. Przyjmowanie melatoniny wieczorem wzmacnia ten naturalny proces. Dostarcza organizmowi dodatkowego wsparcia w momencie, gdy najbardziej go potrzebuje. Jednocześnie witamina D, która jest rozpuszczalna w tłuszczach, najlepiej wchłania się, gdy jest przyjmowana z posiłkiem zawierającym zdrowe tłuszcze. Wieczorna kolacja to idealna okazja. Porcja śledzia w oleju, kawałek łososia, sałatka z oliwą z oliwek lub garść orzechów. To proste sposoby, by maksymalizować wchłanianie witaminy D. A gdy przyjmiesz ją wieczorem, twój organizm ma całą noc na jej wykorzystanie do procesów regeneracyjnych, w tym produkcji testosteronu. Ale jest jeszcze jeden element, który sprawia, że to połączenie jest tak skuteczne. Melatonina poprawia jakość snu, a głęboki sen to moment, gdy produkowany jest testosteron. Witamina D wspiera tę produkcję. Jednocześnie oba składniki chronią naczynia krwionośne i wspierają produkcję tlenku azotu. To nie są dwa oddzielne działania. To synergiczne współdziałanie, które wzmacnia cały organizm. Polskie badania i doświadczenia kliniczne potwierdzają te mechanizmy. Klinika endokrynologii w Gdańsku prowadziła obserwacje mężczyzn po 60 roku życia z niedoborem witaminy D. Po 6 miesiącach regularnej suplementacji zanotowano średni wzrost poziomu testosteronu o 18% oraz poprawę parametrów naczyniowych. Jednocześnie pacjenci zgłaszali lepszą jakość snu i większą energię w ciągu dnia. To nie są dane z abstrakcyjnych badań na drugim końcu świata. To wyniki z polskich placówek, dotyczące polskich mężczyzn. Ważne jest, by podkreślić, każdy organizm jest inny. To, co działa dla jednego mężczyzny, niekoniecznie zadziała dokładnie tak samo dla innego. Dlatego tak istotna jest rozmowa z lekarzem przed rozpoczęciem jakiejkolwiek suplementacji. Prosty zestaw badań krwi, poziom witaminy D, testosteronu, cukru, lipidów, może ujawnić, czego Twojemu organizmowi rzeczywiście brakuje. Lekarz rodzinny może zlecić te badania na Narodowym Funduszu Zdrowia, więc nie musisz nawet ponosić kosztów prywatnie. To pierwszy krok do odzyskania kontroli nad swoim zdrowiem. Jeśli chodzi o dawkowanie, to oczywiście decyzja należy do lekarza, ale warto znać ogólne wytyczne. Dla witaminy D Polskie Towarzystwo Endokrynologiczne zaleca dla dorosłych od 1500 do 2000 jednostek międzynarodowych dziennie w okresie od października do marca, a dla osób z potwierdzonymi niedoborami dawki mogą być wyższe. Melatonina jest dostępna bez recepty w dawkach od 1 do 5 mg. Większość specjalistów zaleca rozpoczęcie od niższych dawek, np. od 1 do 3 mg, przyjmowanych około 30 minut przed snem. Pamiętaj jednak, te składniki to nie magiczne pigułki. One nie zastąpią całościowego podejścia do zdrowia. Jeśli palisz papierosy, pijesz dużo alkoholu, jesz źle i nie ruszasz się, żadna suplementacja nie rozwiąże Twoich problemów. Melatonina i witamina D to narzędzia, które wspierają zdrowy organizm w jego naturalnych procesach. Najlepsze efekty osiągniesz, łącząc je z innymi zdrowymi nawykami. Oto praktyczny wieczorny rytuał regeneracji, który możesz wprowadzić od dzisiaj. Po pierwsze, kolacja powinna być spożyta około 2 do 3 godzin przed snem. Zadbaj, by zawierała zdrowe tłuszcze, oliwę z oliwek, olej lniany, tłuste ryby, orzechy, awokado. To nie tylko pomoże w wchłanianiu witaminy D, ale też dostarczy organizmowi składników potrzebnych do produkcji hormonów, w tym testosteronu. Unikaj ciężkiego tłustego mięsa i dużej ilości węglowodanów na wieczór, bo mogą obciążyć układ trawienny i utrudnić sen. Po drugie, 2 godziny przed snem ogranicz ekspozycję na niebieskie światło z ekranów telefonów, tabletów, komputerów i telewizorów. Niebieskie światło hamuje produkcję melatoniny i oszukuje mózg, sprawiając, że myśli, że wciąż jest dzień. Jeśli musisz korzystać z urządzeń wieczorem, użyj filtrów niebieskiego światła lub specjalnych okularów. Lepiej jednak spędzić ten czas na spokojnych aktywnościach, czytaniu książki przy przyciemnionej lampie, lekkim spacerze, rozmowie z partnerką, medytacji lub delikatnym rozciąganiu. Po trzecie, stwórz w sypialni warunki sprzyjające głębokiemu snu. Pokój powinien być ciemny, cichy i chłodny. Idealna temperatura to około 18 do 19 stopni Celsjusza. Jeśli to możliwe, usuń z sypialni wszelkie urządzenia elektroniczne. Twój mózg powinien kojarzyć sypialnię wyłącznie ze snem i intymnością, nie z pracą czy rozrywką. Po czwarte, około 30 minut przed snem przyjmij swoją suplementację. Tabletkę witaminy D i kapsułkę lub tabletkę melatoniny. Popij wodą. Daj swojemu organizmowi czas, by te składniki zaczęły działać, zanim położysz się do łóżka. Po piąte, zachowaj regularność. Staraj się kłaść do łóżka i wstawać o tej samej porze każdego dnia, nawet w weekendy.
Twoje ciało uwielbia rutynę. Im bardziej przewidywalny będzie twój rytm dobowy, tym lepiej będzie funkcjonował twój wewnętrzny zegar biologiczny, a wraz z nim produkcja hormonów i regeneracja. Nie zapomnij o regularnej, umiarkowanej aktywności fizycznej. Nie musisz biegać maratonów ani dźwigać ciężkich ciężarów na siłowni. Wystarczy pół godziny codziennego marszu w szybkim tempie, jazda na rowerze, pływanie czy gimnastyka. Aktywność fizyczna poprawia krążenie, wzmacnia serce i naczynia, reguluje poziom cukru i cholesterolu, a także wspiera produkcję testosteronu. Unikaj jednak intensywnych treningów bezpośrednio przed snem, bo mogą pobudzić organizm i utrudnić zaśnięcie. Jeśli chodzi o alkohol, tutaj sprawa jest prosta. Nawet niewielkie ilości alkoholu wieczorem pogorszą jakość twojego snu. Możesz zasnąć szybciej, ale twój sen będzie płytki, pofragmentowany, pozbawiony głębokiej fazy regeneracyjnej. Alkohol obniża również poziom testosteronu i pogarsza krążenie. Jeśli masz problemy z potencją czy energią, alkohol jest jednym z pierwszych rzeczy, które powinieneś wyeliminować, przynajmniej przez kilka tygodni, by zobaczyć różnicę. Pamiętaj też o tym, że stres jest wrogiem męskiej potencji. Chroniczny stres podnosi poziom kortyzolu, hormonu, który w nadmiarze działa jak trucizna dla testosteronu. Kortyzol hamuje jego produkcję, pogarsza jakość snu i negatywnie wpływa na naczynia krwionośne. Dlatego techniki zarządzania stresem, głębokie oddychanie, medytacja, spacery na świeżym powietrzu, hobby, czas z bliskimi są równie ważne jak suplementacja czy dieta. Wreszcie nie lekceważ roli relacji i intymności emocjonalnej. Problemy z potencją często mają nie tylko fizyczne, ale i psychologiczne korzenie. Lęk przed niepowodzeniem, poczucie winy, wstyd. Wszystko to może tworzyć barierę nie mniejszą niż jakikolwiek niedobór hormonalny. Otwarta rozmowa z partnerką, wsparcie terapeuty czy seksuologa mogą przynieść ulgę, której nie zapewnią żadne tabletki. Zdrowie seksualne to nie tylko kwestia mechaniki ciała, ale także stanu umysłu i jakości relacji. Historia Andrzeja, 65-letniego przedsiębiorcy z Wrocławia, dobrze to ilustruje. Przez 2 lata jego małżeństwo przechodziło kryzys. Problemy finansowe, napięcia rodzinne, brak czasu na siebie nawzajem. W tym czasie Andrzej zaczął mieć trudności z erekcją. Badania wykazały niedobór witaminy D i obniżony testosteron. Rozpoczął suplementację i wprowadził zmiany w stylu życia. Ale prawdziwa zmiana przyszła, gdy on i jego żona zdecydowali się na wspólną terapię małżeńską. Połączenie poprawy zdrowia fizycznego i odbudowania więzi emocjonalnej przyniosło rezultaty, które sami określili jako powrót do życia. Czy wprowadzenie tych zmian wymaga dużego wysiłku?
Na początku może się tak wydawać, ale prawda jest taka, że chodzi o proste, małe kroki, które łącznie tworzą wielką różnicę. Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Zacznij od jednego elementu, na przykład od zbadania poziomu witaminy D i rozpoczęcia jej suplementacji. Potem dodaj wieczorny rytuał wyciszenia. Później zadbaj o regularność snu. Każdy mały krok zbliża cię do celu. Pamiętaj też, że efekty nie przyjdą z dnia na dzień. Twoje ciało potrzebuje czasu, by odbudować równowagę. Pierwszy miesiąc to czas, gdy zaczynają normalizować się poziomy witaminy D i melatoniny. Drugi i trzeci miesiąc to moment, gdy zaczynasz odczuwać poprawę energii, nastroju, jakości snu. Po 3 do 6 miesięcy większość mężczyzn zauważa znaczącą poprawę w sferze intymnej. To nie jest szybka droga, ale jest skuteczna i trwała. Istotne jest również, by być realistą. Jeśli masz poważne choroby układu krążenia, cukrzycę, otyłość czy inne schorzenia, melatonina i witamina D nie zastąpią leczenia farmakologicznego. Są jednak doskonałym uzupełnieniem, które może wspomóc Twoje ciało i poprawić skuteczność innych terapii. Zawsze konsultuj się z lekarzem i nigdy nie przerywaj przepisanego leczenia na własną rękę. Warto również wspomnieć o tym, że melatonina i witamina D są stosunkowo bezpieczne, ale jak każda substancja aktywna, mogą mieć interakcje z innymi lekami. Melatonina może nasilać działanie leków uspokajających, nasennych czy przeciwdepresyjnych. Witamina D w zbyt wysokich dawkach może prowadzić do nadmiernego wapnia we krwi, szczególnie jeśli przyjmujesz jednocześnie suplementy wapnia. Dlatego jeszcze raz, zawsze rozmawiaj z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji. Spójrzmy na szerszy obraz. Zdrowie męskie po 60. roku życia to nie tylko kwestia potencji. To energia, by cieszyć się życiem, siła, by być aktywnym, jasność umysłu, by podejmować dobre decyzje, pewność siebie, by budować relacje. Potencja jest jednym z elementów tej układanki, ale ważnym, bo często stanowi symbol ogólnej witalności i dobrego samopoczucia. Gdy mężczyzna odzyskuje sprawność w tej sferze, odzyskuje też pewność siebie, radość życia i chęć do działania w innych obszarach. Polskie społeczeństwo wciąż zbyt rzadko rozmawia o tych sprawach otwarcie. Starsze pokolenie wychowywało się w kulturze, gdzie tematy intymne były tematem tabu, a problemy zdrowotne traktowano jako nieuchronny los. Ale czasy się zmieniają. Medycyna rozwija się, wiedza jest dostępna, a ty masz prawo do jak najlepszego zdrowia w każdym wieku. Nie jesteś skazany na bierność i pogodzenie się z trudnościami. Masz narzędzia, masz wiedzę, masz wybór. Wróćmy na moment do naszych bohaterów, melatoniny i witaminy D. Ich moc nie polega na tym, że są cudownym remedium.
Ich moc polega na tym, że działają z twoim organizmem, nie przeciwko niemu. Wspierają procesy naturalne, które z różnych powodów zostały osłabione. Dlatego są tak skuteczne i jednocześnie bezpieczne, gdy stosuje się je rozważnie i pod kontrolą lekarza. W tym momencie możesz zadać sobie pytanie, dlaczego nie wszyscy lekarze automatycznie zalecają taką suplementację? Odpowiedź jest złożona. System opieki zdrowotnej jest często przeciążony. Lekarze mają niewiele czasu na rozmowę z każdym pacjentem, a niedobory witaminy D czy melatoniny nie są traktowane jako pilne stany zagrożenia życia. Ale to nie znaczy, że nie są ważne. Często wymaga to inicjatywy ze strony pacjenta, poproszenia o badania, zadawania pytań, poszukiwania rozwiązań. Ty jesteś najlepszym obrońcą swojego zdrowia. Jeśli nie czujesz się komfortowo, rozmawiając o tych sprawach z lekarzem rodzinnym, zastanów się nad wizytą u androloga, lekarza specjalizującego się w męskim zdrowiu reprodukcyjnym i seksualnym, lub endokrynologa, który zajmuje się hormonami. Są to specjaliści, którzy codziennie pomagają mężczyznom w podobnej sytuacji jak twoja i dla których te problemy są codziennością, nie czymś wstydliwym. Na zakończenie chciałbym, byś wyniósł z tego jedną kluczową myśl. Twoje ciało to nie maszyna, która się psuje i nie da się naprawić. To żywy organizm, który ma niezwykłą zdolność do regeneracji i odnowy, pod warunkiem, że dostarczysz mu właściwych narzędzi i warunków. Dwa składniki odżywcze przyjmowane wieczorem, melatonina i witamina D, to proste, naturalne narzędzia, które mogą uruchomić tę regenerację. Nie obiecują niemożliwego, ale oferują coś cenniejszego. Realną szansę na poprawę jakości życia. Sen to nie strata czasu. To czas, gdy twoje ciało pracuje najciężej, by cię naprawić, wzmocnić, przygotować do nowego dnia. Zadbaj o tę pracę. Daj swojemu organizmowi to, czego potrzebuje, by mógł wykonać ją dobrze. A gdy obudzisz się rano z energią, pewnością siebie i siłą, będziesz wiedział, że ten wieczorny rytuał regeneracji naprawdę działa. Pamiętaj, informacje przedstawione w tym materiale mają charakter edukacyjny i nie zastępują konsultacji z lekarzem ani indywidualnie dobranego leczenia. Twoje ciało jest wyjątkowe, a każda decyzja dotycząca zdrowia powinna być podejmowana w porozumieniu z wykwalifikowanym specjalistą. Nie diagnozuj się sam, nie przepisuj sobie leków ani suplementów bez uprzedniej rozmowy z lekarzem. Ale jeśli wyciągniesz z tego wszystkiego jedną rzecz, niech będzie to ta. Nie jesteś bezsilny. Twoje zdrowie, twoja energia, twoja potencja. To wszystko może być znacznie lepsze niż wydaje ci się teraz. Zaczyna się od jednej prostej decyzji. Zadbania o siebie. Zadbania o swój sen. Zadbania o swoją noc. Bo to właśnie tam, w ciemności, Gdy twój umysł odpoczywa, twoje ciało wykonuje największą pracę. Pozwól mu ją wykonać. Daj mu melatoninę, by chronić naczynia i poprawić sen. Daj mu witaminę D, by wspierać produkcję testosteronu i zdrowie krążenia. Daj mu regularność, spokój i czas, a ono odda ci energię, pewność siebie i witalność, które zasługujesz mieć w każdym wieku. To nie jest koniec drogi, to jej początek. Początek powrotu do siebie, do życia, które cieszy i inspiruje. Zrób pierwszy krok już dzisiaj. Porozmawiaj z lekarzem. Zbadaj swoją krew. Prowadź wieczorny rytuał. I patrz, jak małe zmiany tworzą wielkie rezultaty. Twoje ciało czeka, gotowe, by się odnowić. Daj mu tę szansę. Jeśli ten film Ci się spodobał, daj łapkę w górę, udostępnij go znajomym i rodzinie, a także zasubskrybuj kanał, żeby dostawać kolejne materiały o zdrowiu i długowieczności. I zanim wyłączysz, napisz w komentarzu, co w tym filmie było dla Ciebie najbardziej pomocne albo inspirujące. Chętnie to przeczytam.